Hejka kochani!
Hejka.
Dzisiaj przychodzimy do Was z strapeczką Plaster Miodu. Propozycja jest od Krystyny Brodowskiej, która chciała, żebyśmy przetestowali. Tak więc testujemy. Ona fajnie tam trafiła.
Może i nam się poszczęści, bo nie za bardzo ona wpada.
No. Zostawcie jej serduszka za fajny pomysł. Ja ze swojej strony Tobie, kochana, też serdecznie dziękuję, że zechciałaś nam podpowiedzieć. No i pozdrawiamy Cię cieplutko i cóż, i nie przedłużając, sprawdzamy naszego szczęścia, nie?
No, ja przybliżę.
No, przybliż tutaj, bo to te malutkie.
No, chyba wystarczy, co? No.
Nie wiem.
<laughs> No.
Zobaczymy. Dobra, ja biorę tak, to tak.
Ja sobie...
A jeszcze z drapeczki mamy, ja mam 2 i 28.
No. Ja mam 32 i 44.
Dobra.
No.
No to pierwsza ja zacznę.
Podrapaj sobie.
Może znajdziemy jakąś pszczółkę.
Da nam miodu.
No. <laughs> Dobra, lecimy. Tutaj z tymi kontrolnymi to trzeba.
No, uważaj.
Dobrze jest, weź jeszcze tak trochę.
Jeszcze trochę.
No. O. Dobra, mamy.
Strasznie czuły ten obiektyw.
I tu już nic, ale się podrapiemy. Mamy plaster. Skrzynia. O, druga skrzynia.
Ogólnie to jakość nagrywania dla Was dobra?
Moneta.
Opinie.
Popróbowaliśmy na tym 4K, ale to 10 minut.
Ale to 10 minut tylko nagrywa i potem trzeba łączyć.
Także to ten.
No. A tu jest Full HD, także pewnie ja YouTube chyba niczego nie ugryza z jakości.
Dobra, a my tu patrzymy, mamy safe, drzewko, diament, portfel, gwiazda i plajster. <laughs>
<laughs> Plaster.
Jak to Natka mówi z kanału Natko Drapiemy, plajster. Zawsze z tego śmieję. Pozdrawiamy Cię <laughs> serdecznie. Co my tu dalej mamy? I bank. Nie wiem, premiera. U mnie to taka seniej wyszła. Ale może, może. I diamenty trzy ostatnie. Korona. O, plik. I tęcza. I czy mamy pszczółkę? Tu, tu, tu. Nie, mamy truskawki.
O, kupiliśmy sobie truskawki.
Dzisiaj będziemy robić pierogi z truskawkami. Pierogi pierwszy raz.
No.
Dobra, teraz ty.
Moja kolej.
Zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
To moja zdrapka 32. Zobaczmy, co tu mamy. Mamy plik, koronę, plaster, moneta, gwiazda, drzewko, moneta. Jeszcze jedna by się przydała, a nie ma. Bank, gwiazda, moneta, gwiazda i ul.
O.
Trudno. Następna gra. Skrzynia, podkowa, tęcza, drzewko, diamencik i skrzyneczka znowu. Kolejny bank, plik pieniędzy do banku, potem pusty portfel niestety. I znowu bank do nas przychodzi,
Trzymajcie, kochani, kciuki.
żeby dać pieniądze na zasadzenie drzewa. Korona. O, ajajaj. Nie mieli gdzie tych kontroler serio schować. Złoto w banku. Złota korona, o. Tak to miało być. I ul. Koniczynka. Koniczynka. I skrzynia pełna koniczyn.
A w bonusie
I bonus jeszcze. A co w bonusie ma być?
pszczółka.
Pszczółka.
Słynna pszczółka.
Mamy cytrynę, czyli nic nam to nie dało.
Dobra.
Proszę.
Teraz ja zobaczę. Numer 28. I je ciśniemy z tym. <laughs> Trzymaj, Krysiu, kciuki, żeby coś tam wpadło. A jak nie, to i tak się nie przejmuj, bo fajnie jest sobie podrapać.
No.
I kochani, piszcie propozycje dalej, bo już nam się powoli kończą. O, mamy 3 pliki.
No.
Widzisz, Krysiu?
A.
Jak trzymałaś, zaczęłaś trzymać kciuki. Dzięki tobie mamy.
No.
Kochana.
A i napiszcie też w komentarzach, jakie byście widzieli maskotki na szczęście, bo planujemy coś sobie sprawić. Może macie pomysły, co tam sobie do filmiku wstawić, żeby stało i szczęście dawało w zdrapkach.
Dobra. Ul.
Co wam tam w ogóle szczęście przynosi w zdrapkach?
Moneta.
Dawajcie propozycje pod komentarzem. W komentarzu pod filmikiem.
<laughs> Pod komentarzem.
<laughs> Wiadomo, o co chodzi.
Dobra. I w bonusie mamy łabuza. No i dobra, się sprawdzimy. Mamy 5 zł. I super.
Chociaż tyle. A liczyłem na 5 zł i jednak się nie zawiodłem.
No. Brrr. Teraz jak trzeba, to ich nie ma. No.
No nie ma.
Już są jakieś o. O, dobra. Jest syfu pełno. <laughs> Dobra, próbuj. Masz.
Teraz moja kolej. 44. A jakie w ogóle tutaj są progi? O, 5 dych. Obstawiamy. <laughs>
Trzymamy kciuki, żeby 5 dych wpadło.
No, to jedziemy z tym pszczółką. Mamy plasterek. Jest plik. Kolejny plik. Diament. Jest diament. Czy będą kolejne?
O.
Zobaczymy, jedziemy dalej.
<laughs>
Mamy portfel. Mamy safe. Moneta. Podkowa. Portfel. Niestety tu nic. Skrzynia. Skrzynia. O! Zostawię na potem. Jest koniczyna.
O, koniczyna.
Jest skrzynia. Plaster. Drzewko. I tęcza. Niestety. Jest tęcza. Safe. Moneta. I moneta. I ostatnia gra. Mamy gwiazdkę. Drzewko. No to już nic nie było.
I pszczuła.
I pszczuła.
O, ojej, już myślałam, że to różki.
Wiśnia. Dobra, zobaczmy, czy mamy diamencik.
No, trzymajmy kciuki.
Lipa.
Jej.
Drzewko lipa. W sam raz pasuje.
<laughs> Płacząca lipa.
Ostatnia gra.
Skrzynia, skrzynia.
Mamy kwiatki.
Koniczynkę i teraz chybił albo trafił.
Klik.
Klik i...
O ja.
Zawiodłem się.
Dobra.
Nic z tego.
Trudno, ale i tak fajnie było.
No.
Mamy, kochani,
Jedną wygraną, która oczywiście Natka trafiła.
piąteczka od Natki. <laughs> Dobra. No i cóż, i dziękujemy Ci, Krysia, jeszcze raz za fajną propozycję. Wy, kochani, piszcie w komentarzach, kto tam ma ochotę być wspomniany i nam sprawić przyjemność zdrapania fajnych zdrapek, to zachęcamy do pisania.
No.
No i cóż, i kończymy dzisiaj grę z 5 zł. Zostawiajcie serduszka dla Krysi za fajny pomysł. I my się będziemy kończyć, żegnać. <laughs> Jeszcze się nie będziemy kończyć, nie? <laughs> Się dopiero rozkręcamy.
No.
<laughs> Dobrze, kochani, życzymy Wam udanego tygodnia, dużo słońca i deszczu też tym, którzy potrzebują.
No.
No i cóż, i trzymajcie się cieplutko. Pa!
Do zobaczenia, pa.